Wow, ale dziwna, dziwna.
Mała ta mapa, fajna. Fajna, fajna, fajna. Dobra, lecimy.
Ej, ta mapa ma takie dziwne kolory, że mam wrażenie, jakbym lagi tu miał, stary.
Są
Jak my
Co?
bombsite'y?
defujemy? My do niej wchodzimy, a wy jesteście z
Co mamy?
Bo ja mam wrażenie, że mam stare lagi.
drugiej strony?
Gdzie wy jesteście? Gdzie
No może masz
Mózga.
się terror respią?
komputer z gówna na dworze.
Co? No mam komputer z gówna, to prawda, ale...
Nie wiem, piłem? Patrz, jak mnie przez okno
Dobra.
Tu się nie da?
wyhaczył.
Co?
Jutki.
Ja nie wiem, gdzie mamy iść.
Kolego karmazynowy.
Ja też nie wiem, gdzie mamy iść, stary.
Na BS-a.
A gdzie jest BS-a?
No jak to gdzie jest BS-a? No BS-a jest na punkcie.
Plantowni.
Czyli tu.
No tam coś tupta.
O
Dobra.
Co tu się dzieje, k***a?
Jezus.
Jaka
Nawet nie
Ja nie wiem, ja się
mapa z dupy?
sprawdziłem prawej strony, nawet nie
zgubiłem się.
Ej, tu są medale!
sprawdziłem.
Medale tu są! Ej, mam zacinki, mam
Ja
Krystian, na co ci tyle pokojów?
wrażenie, że mam zacinki.
polazłem, chciałem wskoczyć w jedno miejsce, okazało się, że nie da się tam wejść.
Na co ci tyle pokojów w rezydencji?
Ty, ja mam chyba tu 10 FPS-ów, nie?
Życie.
Jak masz mieć 10 FPS-ów, no co ty gadasz za głupoty?
No naprawdę, na starcie to mam normalnie, jakby mi dupę urywało, prawda, widzu?
Dobra, jak tu się idzie, Karol?
Czy ty widzisz inaczej, widzu? Dobra, przez ścianę! Skan!
Co ją we drzwiach, we dwójkę?
No dopiero tu przyszliśmy, człowieku! Co ty myślisz, że to jest normalnie, nie wiem.
Ta, ale kłamstwo. Ale kłamstwo.
Ale a jak mi widzisz, co? On jest na sajcie,
Nieważne.
Dobry
na sajcie.
Co za mapa z...
flash, Karol. No, czy Iwan będzie się kampił znowu w drzwiach? Czyżby tam dalej siedział?
O cholera, serio tak się da?
To jest dobre pytanie.
Ty, dobra, to jest bardzo dziwna mapa, tak szczerze, to jest bardzo dziwna mapa.
To...
Jak bardzo dziwna?
No ja też, bardzo, bardzo dziwna, serio, on jest właśnie
Uuu. No
On jest w takim miejscu. Dobra, Iwan, ty jesteś takim obecnym.
Jestem...
Nie trafiłeś ani razu! No zabij go, proszę cię.
Karol, czas. No, no, no. Uuu, Karol, jaką miejscówkę teraz. Uuu, Iwan się nie spodziewa totalnie. Uhuhu.
Masz 15 sekund, stary, idź
<laughs> Nice. Ale będzie szok. Ale będzie ząg. Ale będzie ząg. O, dawaj, Karol, pokaż mu zdziwienie.
pokaz mu.
Pokaż mu. Niech się zdziwi. Letko. No.
Ja dole, ale się wygłem!
<laughs>
Ile ty trafiłeś w Iwana?
Ja!
67 w 7.
I co? Coś tam brzdękoliłeś, Puzoniku?
No ale to
No i gówno, graj, nie popisuj się. Ja grałem z gwoździarką.
Ale przegrałeś!
Przebiega, znaczy gówniarz, o, gówniarz to jest.
O, gówniarz, tak? Bo co? Bo jesteś pół roku starszy, tak?
Ej, podpaliłeś mi stopy.
O.
A on wlazł ten ogień i się stał strzał, no i w porządku.
Ta, no ale nie sądziłem, że ogień tak się rozproszy.
Był dwór.
Nie było. Jak ty, człowieku, coś do mnie gadasz?
Zero ma.
O.
Ile ty masz HP?
Klikaj.
160. A wy ile?
Niemożliwe.
Tak z 12.
Aha. Nie, to git.
Co nie?
Kurde, krzywa mapa, nie?
Troszeczkę. Ale no, co poradzisz?
Tekstury jak
Aj.
A, no to mówię albo prawa, albo lewa, mówię, dobra.
A on dostał 61.
80.
Krystian 61 dostał.
Prawda?
60.
Zgadza się.
A już podniósł kałacha, dzieciaczek.
61.
Bo zobaczył naklejkę Fnatic za 7000, dzięki, dzięki.
No, proste, proste.
Dobra.
A,
Prosciutto.
Mateuszku,
się dzieje.
Prosciutto.
pozazdrościłem po prostu.
No zapiekła, zapiekła, no.
Pipunia, pipunia zapiekła.
Zapiekła pupka, no.
Mogę, ale dobra, spoko, jeżeli tak ci się podoba, za chatę we Włocławku bardzo chętnie. <laughs> O, oddam.
Mówisz?
O k***a, to nie to. Jest tu, na blisko!
Jak on na blisko i on strzela z tego dziabonga strzela, stary, on z dziabonga strzela.
Last.
Najgorzej jak z dziabonga strzela, co nie?
Jest jeden, drugi góra.
Gdy gra?
Ta.
No to w porządku. Oni są wszędzie, stary. To jak grzyby po deszczu.
Jak gówno po deszczu.
A jak ta góra, jak jest na dole?
Zmienił pozycję, zmienił pozycję.
Co?
O, daleko. Gdzie ty?
Odmienił pozycję.
No przecież może zmieniasz pozycję, dostał 78, a ty co, gdzie ty strzelasz w ogóle, człowieku?
Ja? Ja sobie normalnie tak o, chillera.
Nie.
<laughs> Jak znak normalnie AO.
Im się kłócić, dajmy im się kłócić, człowieku.
Siusionik.
Ja nie będę tej do willi we Włocławku tak wbijał na chama jak ty.
No ja bym wbijał na hama do willi we Włocławku, kurna. On mnie z dworu? On jest na dworze.
Jak na dworze, Boże, jakie on głupoty p***li.
No k***a jest...
A jest na dworze, no.
No. O.
No i drugi jest inside. Był prawo, teraz może być lewo, środek, góra, dół.
Iwan ma takiego farta życiowego czasami.
Farta.
Strzelałem między barierkami betonowymi i akurat głowę tak wsadzałeś, że nie było tej głowy, widać tylko ciało.
No i zajebiście, to nie fart. Czysty skill.
To jest fart. A, skill ty.
Czysty skill.
Teraz musisz iść jeszcze po pakę.
Ja nigdzie nie idę, ty.
No dobra, no to masz czas. Może. A może tak, a może nie.
Zresztą tak się schował, że tego nie znajdzie się.
My nie musimy go szukać przecież.
Ta willa ma 100 pokoi.
Chyba wiedziałem, patrz!
O, po rękach, po rękach!
4 wejścia, 4 wejścia.
Uciął mu łapy, uciął.
Wejdę, wyjdę, to nie wchodź, no rozumiesz.
<laughs>
<laughs> Ja.
A,
Wejdę, wyjdę, wejdę, w mojej głowie.
przejdę.
A bo mamy, ty, bo mamy już wejście na dworze, a my wchodzimy cały czas głównym.
No tak, no tak.
No to w porządku, czekaj, ja sobie popatrzę, co to jest.
Wejście na dworze to tak szumnie powiedziane, ale no.
Może wariatka mają rację.
Nie wiem, nie wiem. Ile dostałeś?
Ja też nie wiem. A co cię to?
Aha, dobra, nawet ten tak nie powie. <laughs> Okej.
No co ja mam ci powiedzieć? Ty, ja mam sprzedawać kolegów?
Spina.pl, spina.pl, rozumiem.
Ej! Uważaj, dziadyga we mnie strzela.
Iwan nawet nie powie, ile dostał.
Chwilę. Dostałem chwilę.
Ale śmieć, nawet nie powie.
No dostałem chwilę.
No bo nie może ci teraz powiedzieć, bo walczy. No i Karolek 95 przemieszcza się po sajdzie, wiesz, że on jest wszędzie. On jest wszędzie, on jest wszędzie.
No tak, no logiczne.
95 is driving around, wiesz co chodzi?
No proste.
On ma w dupie.
Where are you?
Coś tam się spodziewam.
Karol po prostu lubi robić cardio, nie?
And you, where are you? Parszywa.
Nie mów tak do mnie.
Przepraszam. Pano się odwróciłem, nie?
Chciałem powiedzieć, spójrz w prawo, bo za długo patrzysz w jedno miejsce.
Niora.
78 w 3 dostał.
Niora. Niora, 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 niora.
Co ty k***a, za dźwięki robisz?
Oddaję krzyki
Wygraliśmy
Dźwięki życiowe.
godowe.
tylko dlatego, że odwrócił się tyłem.
No, aha, aha!
Dostał 80, 82 dostał Iwan
Jak goździarę zagrał.
I ty k***a przeciwko mnie?
wtedy. Ja?
No bo ty masz farta, ty nie masz skilla tyle, co farta.
Ty ja dole.
Słuchaj, były przeprowadzane testy, niestety Iwan, niestety były przeprowadzane testy.
Alergiczne?
Ale co to za testy z dupy?
Teściaki.
Z dupy do pyska.
Iwan ma czasem jak ten, jak ciągnik.
O.
<laughs>
Ech.
Chcesz ściągnij.
Wam 2 miesiące zajmuje przyjście na site.
No i co?
Dlatego, że
No bo że musimy iść już do was.
Boli cię to? Boli cię to?
Nie, bo to nudne jest, jak siedzisz na sajcie przez pół czasu.
mamy czas.
No to ja.
Boli cię to, że nie mam jajek?
32 w dwóch.
No nie masz.
<laughs> Boli cię to.
No nie
Boli cię to, człowieku.
Ja wchodziłem na starcie, to on nie wchodził.
Co?
Już mi się odechciało.
No tak, no o tym mówię.
On nie wchodził, nie wchodził, k***a.
Iwan potem powie, ale ja mam staty, chłopaki, patrz jak jestem bogaty.
No mam. A ty żeś w człowieku, ty znasz tą mapę lepiej niż nikt inny, to chata we Włocławku jest.
O.
O k***a, ty, gdzie ty patrzysz?
A co patrzysz?
Oj, oj, oj.
Ja nie wiem, Puzon
Jest
Nie,
nie wiem.
bisty w tę grę. Tam jest.
Puzon chyba do kuchni poszedł.
Tam jest, szukaj mnie. O,
A,
Tu?
znalazł mnie.
<laughs>
dole.
No kamperze p***lony i coś gadasz, żadnego p***ona.
Bez kitu, a potem mnie wyzywa.
Ale się zasmał.
Zero pingu, chłop zero pingu, komputer taki wystrzelony, a ja z lagami gram.
Siedzi w kącie domu i czeka.
Z lagami to przez twój komputer, a nie mój.
No to mówię!
No. <laughs>
No ja dole.
Jak wygrasz mecz, to może ci Puzon zasponsoruje kompa.
Python?
Ta.
Ej, Python, zasponsorujesz coś?
Za co? Za co?
Python, sprzedaj swoją drugą G-klasę od Krystiana.
Za co? Za trzy i drobną ustroje.
Ale fajny widok stąd w ogóle. Taki nie Disneyland trochę, no.
Ej, Karola, tam myślisz, że tego? Chyba tam nie, co?
No co ty robisz za mną, biegasz, debilu p***lony?
Nie da.
Nie ta strona.
Szybko poszło.
Ażem czachnął.
Cebulak z tym onionem stał.
Żydek Marian 123.pl.
USP Onion.
O, onion. Onion.
Oridupa.
Tu, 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 tu. Gdzie wy chłopaki jesteście?
Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Teraz? Ja jestem w głównym holu. Ja jestem w głównym holu.
I hejter.
Hejter, bo co? Bo nie mam jajek?
Co, bo gówno, no.
No coś w tym jest.
Bo gówno no. Gówno no.
Rozmowa ludzi dorosłych.
Jest!
No.
Dobra.
Ale mu na schodach.
O tym mówię. USP jest tak pany, jeden strzał.
Dobra. Taki jest, bu, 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 bu. Taki jest.
Ja się chociaż cieszył.
Dobra, ty, a czas reakcji się odezwał teraz.
Czas reakcji! Jak on tak może? Jak on może? 9 kili! Czas reakcji!
Masz 5 kili swoją drogą. Komu z kile ty?
O, o.
Po headzie, po headzie, po headzie, po headzie, po headzie. A ty kampisz! Ja ciebie już nie widzę w tym moim...
<laughs> No tak!
O.
No myślisz, że co on robi? On siedzi tylko w jednym miejscu.
Nie, ja mam inny plan, Puzon. Ty zrozumiesz, jak zobaczysz.
Co zobaczę?
No nie zrozumiesz, bo jesteś głupi. <laughs> Nie no.
Nie zrozumiesz mojej tajnej taktyki.
No tak, mam tajną.
Taktyki zacznij na fejsie stosować, śmieci p***ony.
Dobra.
Uuu.
Okej, okej. Nie, masz to jak w banku.
Okej, okej.
Masz to jak w banku.
No, zacznij grać na Faceitach, a nie.
A może wariatka mają rację. O.
Uuu. A, dobra, oczywiście Iwan teraz sprawdził to miejsce.
I am brat.
Ach.
Mówią, że wariatka mają rację. Wejdę w twojej głowie.
Znaczy logiczne, gdzie jest Iwan, bo on będzie siedział, on siedzi w tym samym miejscu cały czas. Co rundę, co rundę.
Czego?
Tak, on siedzi, on siedzi.
Teraz zaczął się przestawiać, bo usłyszał.
Tak, usłyszałem w kasku.
No. No, ciebie.
Zadzwoniłem o poklasku!
A!
Mówiłem, że będzie tu. Cały czas tu siedzi.
Nie byłem tam, stary, obszedłem mapę naokoło.
Cały czas tu siedzi.
Nie, nie. On zszedł całą mapę dookoła.
Obszedłem mapę naokoło. Wejdę, wejdę w twojej głowie, będę, baby.
Ale powiedzcie mi jedno, dlaczego on zawsze gra, jak gramy razem, gra lepiej, a jak gramy tego, to trafi grę.
Potem na Faceicie 7.14.
Nieprawda, aż tak nie mam, ja gram
No bo
Jak to
zespołowo.
on...
działa, powiedzcie mi, jak to działa?
Ja po prostu myślę za trzech.
Ty nawet za pół nie umiesz myśleć.
Dobra, oj! Ej, widziałeś moją głowę?
Aj.
Widziałem twoją głowę,
Ej, a ja kucnąłem i ciebie nie widziałem za Chiny, ty.
Ja strzeliłem w szkło niestety.
Ej, a tu nie można wejść.
Za Chiny cię nie widział.
Połowę.
Za Chiny.
Ja ci zadałem, Mati, 100 w 8.
Ale ludowe?
Ja 45 4.
A ja nie zadaję.
Ile? 44 w 4?
47, 48, 45, no.
Myślałem, że 7, 7, 7, słuchaj.
Jak dasz tylko deltę, to wyjdzie 7. O!
O!
Jeden raz, kiedy chcę przejść przez smołka, Mati strzela z digla na ślepo. Ah.
O, wyszedł, low, low, Karol jest lowem, Karol jest lowem. O, kurwa.
Wow!
O.
Akurat najda rzucałem.
Nie, nie był lowem!
No.
Ej, dostał u mnie w jednym, a ja miałem 3 razy krew chyba widziałem.
Jeden, jedyny raz.
Ja miałem 100 HP, jakim lowem.
No właśnie. No bo to jest useless, ja miałem dwa pociski minimum w ciebie wleciały.
Coś ci się p***liło, kolego.
Już źle?
Tam was smaka.
Useless, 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 useless.
No ja trafiłem jak już w smoku heada.
A ja jestem Marian, paździoch, gołodupiec. Good. Get out the way. O.
Dwóch tam. Ładuj to.
Jeden, co ty p***isz?
Ty byłeś. A jak ty żeś mnie strzelił, jak ciebie nie widziałem nawet?
To ja byłem. No ja strzelam przez ścianę.
Ty k***a rybaku.
<laughs>
Złowiłeś mnie.
Nie mów tak do mnie, proszę cię.
Kurwa, ej, tam jest tak ciemno, że
On jest ślepy jak
Jaki
nic nie widzę.
modliszka.
Tam jest tak ciemno, że ja nic nie widzę, stary.
Pestkinson, co się stało?
Jak modliszka.
Patrz, i musi pakę podłożyć.
Nie widzę.
Prawie.
Punkty do góry. Nie żartuję, gramy razem. No to możesz sobie.
Dobra.
Dobrze jest, dobrze jest.
Dobra, 7-7. Czy znowu remis?
7, 7, 7?
Czyżby?
No, Budda 777, zmieniam historię mordeczko, wiesz co chodzi.
Nie p***ole.
Dzięki, Iwanek.
Jak ty obszedł to, k***a? Dobra, masz plecy.
Śmieciu, wiedziałem, że będziesz tu.
Skąd?
Oj, nawet go nie widziałem. Nawet go
Jak ja tam...
Ale...
nie widziałem.
Ale to jest tak ciemna mapa, stary.
Bo byłem za rośliną, a widziałem, jak przechodziłeś. Dobra, jest remis, Karol!
Kurwa. Dobra. Coś trzeba dolić, oddzędzolić coś trzeba.
Nie, nie. Cieszymy się tylko ze zwycięstwa.
No.
Cieszymy się tylko.
Z gówna się cieszę.
Się. Z gówna. Cieszymy się
<laughs> Ja
<laughs>
tylko z gówna.
nie mam siły.
<laughs>
Ja nie mam dużych wymagań, tam, tak naprawdę, tak serio.
Strajk głos. Kurwa mnie z digla z... Rybak k***lony!
To 40 tysięcy armaty w łapie. O, tu.
On wiesz gdzie jest. Gabloto ogląda.
Gabloty.
Galoty obsrane ogląda. A, no znajdźcie się, błagam! Ja nie mogę.
Tak śpią Hindusi, nie?
Jak on się będzie teraz kampił.
Nie wiem. Nie, nie kampił.
Jest!
Chłop siedzi, obłazi
Niara!
Nie kamp...
tą rezydencję 5 razy dookoła,
Znaczy...
Znaczy ja sobie chwilę
Dobra.
szukać go.
postałem, poczekałem na ciebie.
Remis, remisów.
Zasłużony remis. Graliśmy jak po prostu. Remis.
No,
No,
Prawda.
wszyscy...
Wspólna chata do mix.
No.
Domi!
Ja zaklepuję pokój Czarka NBA! Do widzenia!
<laughs> Dobra, cześć!
Dobra.